Generation, never getting twisted, banging in your district. The same, no matter where you came from.
No wszyscy się bawimy!
Klaskaj, kurwa. Ten rozwale robi.
Ej, czemu się wygłupiasz?
No tak.
No co, to miało być show dla ludzi, a ty się wygłupiasz. Znowu show gejów robisz.
Jaki gejów, ty?
No co?
Ja nie jestem gejem.
Ale twój chłopak jest.
No i co?
Chcesz się bić? Bić?
Nie pić, tylko bić.
Chcesz ze mną?
A ty ze mną? Ty!
Dobra, to jest większy, no.
Tato! Koko, ataka!
Co? Starszymi? Starszymi?
No co?
Tatą się zasłaniasz?
A pokazać ci mój styl?
Chcesz?
No pokaż, na co się stać, pokaż swój styl, ty.
Chcesz zobaczyć?
No chcę.
No twój tata wieczorem tak robi.
Tak?
No pokaż twój, no co, cieniasku, no pokaż, no. No. Ty!
Ty, co to Shrek?
Yy, twoja matka!
Przesadziłeś!
Co przesadziłem?
Proszę!
To ty się broń! A teraz to w zwolnionym tempie, tylko uważać, nie powtarzać tego w domu. Bardzo szybko, dlatego powoli. Ej, broń się!
Atakuj! Za!
Za!
Czekaj! Plułem się, czekaj.
Jaka?
Ja czy ty?
No ty!
No, chcesz się bić?
Koko! Dawaj!
Ten na łokciu stoi, ja ci na nogach mówię. Czekajcie, czekajcie, zanim odejdziecie, pamiętajcie o jednej rzeczy. My jesteśmy stąd, nie uciekajcie, bo i tak was znajdziemy. A chodzi o to, że czapka jest otwarta dwa cztery H.